Cyk. Później te ściany jeszcze trzeba oczyścić.
No.
Pyk, pyk, pyk. Ja mówię z pół kubika może.
Sześć kubików założyłem za dwa słupy było.
Co?
Sześć kubików za dwa słupy.
No. I tak finalnie, drodzy widzowie, yy, to wygląda. Także ja jestem zadowolony. Kogut, jesteś zadowolony?
Tak jest.
I o dziwo, ani jednego słupa nam nie rozwaliło. Nic nie powyciskało. Co robisz?
Dzwonię się spytać. Do siostry.
Cyk. Mamy zalane. I bomba. Kapie sobie. I baja. Także nic nie było strasznego w tym. Tak to wygląda. Ech. Także niektórzy z tego tytułu będą niezadowoleni, że udało nam się. A jak rozszalujemy, teraz pewnie wszyscy hejterzy będą czekali, aż tylko, aż będziemy mieli duże raki, ale mam nadzieję, że nie będziemy mieli raczków i że będzie wszystko cacy. Teraz jeszcze mamy słup do zalania, z reszty betonu posprzątać i mieliśmy poszalować nad proża, ale plan się zmienił i musimy ciskać gdzie indziej na robotę. Także nie było czasu, ważne było, żeby zalać, bo żeby stemple się nie pasły. Powiążę dwa tygodnie i będzie po temacie. No. Także takie buty. Kogut! Co robisz? No kończ bajerę, bo robimy, nie? Wrzucić co wrzucić i... i tyle. No, no to byłoby to na tyle. Czym ta się do zoba.